Chyba już wczuliście się w rolę. Dobra, pędźcie do stada, my zaczekamy tu.
O nie! Ładują nasze koleżanki do ciężarówki! Odwrót, Scooby!
Co? Dobra.
Heja, heja! Rusz się, Mućka!
Hej! Przestań nas trykać, dobra?
O nie, ukradli Scoobiego i Kudłatego!
Prędko, do wozu!
Ciężarówka zabrała ich aż za przełęcz piszczeli.
Wszystko gotowe. Mogę cechować bydło. Tylko wypuszczaj po jednej sztuce.
Dobra! Wyłaź, Mućka, już cię tu nie ma!
Zwiewa nam! Złapią!
Robi się! Wracaj zaraz, krnombrna krowo, słyszysz?
Jedna z nich to Kudłaty i Scooby.
O!
Złapałeś ją!
Ach, ale nas też ktoś złapał.
Ostrzegałem was, żebyście przestali się tu pętać.
To samo dotyczy złodziei bydła.
E? Co?
Gra skończona, kowboju.
Drogi wujku, nic ci nie jest?
Nie, jestem cały. Ktoś porwał mnie z jeepa, kiedy ja i Kudłaty jechaliśmy przez tunel. Zostałem uwięziony, ale zdołałem uciec. I wygląda na to, że przybyliśmy tutaj z szeryfem w samą porę.
A więc tak to robili.
Przerabiali literę S na podwójne O. Sprytna sztuczka.
Jesteście dobrymi detektywami. A teraz obejrzyjmy złodziejaszków. Pierwszy to zarządca rancza Sama Podkówki. Drugi typek to... O!
Pan Leny, twój kucharz.
A trzeci to... Sam Podkówka?
Nigdy w życiu byście nas nie nakryli, gdyby nie ta para osłów przebranych w kostium krowy.
Kudłaty, Scooby, wykonaliście świetną robotę. Na razie, dzieciaki. Muszę odwieźć moje stado na rancho.
Do zobaczenia na kolacji!
Zdaje się, że nie macie ochoty rozstać się z tym kostiumem. <laughs> No dobra, ruszamy.
Hej, zaczekajcie na nas!
A? Co tu się dzieje?
Coś takiego. Wiecie, która z nich jest Kudłatym i Scoobym?
Jeżeli ty jesteś Kudłatym, przemów do nas.
Mówię?
Mówię!
Ojej, a już zdążyłam polubić prawdziwą krówkę.
A co robiła nasza Mućka, jak jej nie było?
Pasła się.
Scooby-Doo.